W wiecznej zmarzlinie na Syberii odkryto coś wyjątkowego. Oto lwiątko Sparta. To najlepiej zachowany, zamrożony osobnik z ostatniej epoki lodowcowej. Lwy zwykle śpią 20 godzin na dobę, ale to lwiątko ucięło sobie drzemkę na 28 tysięcy lat. Mimo to jego futro, narządy wewnętrzne, szkielet, a nawet wąsy są w dobrym stanie. Co jednak najważniejsze, wciąż może ono mieć w sobie część mleka matki. Dzięki niemu naukowcy będą mogli ustalić, czym się ona żywiła. Przez lata tajemnicą było, co jadły lwy przy ciężkich syberyjskich warunkach. Jednak takie znaleziska mają swoje minusy. Eksplorując lodowe góry Syberii, naukowcy mogą trafić nie tylko na świetnie zachowane stworzenia, ale i na wirusy. A najgorsze jest to, że w przeciwieństwie do lwiątka, wirusy mogą regenerować się same. Dziś dowiesz się, czy zobaczymy kiedyś żywego mamuta, jakie zagrożenia skrywa syberyjska zamrażarka i czy powinniśmy sprzeciwiać się misjom badawczym na Syberii. Jak widać, lodowaty klimat Syberii to istna kopalnia złota dla badaczy. To tam znaleźli starożytnego nosorożca, który żył około 50 tysięcy lat temu. Jest cały włochaty i wygląda jak pluszak. Prawdopodobnie zgubił się, przez co żył z dala od matki i zginął latem przez utonięcie. Szkoda, że nigdy nie znajdziemy mamy i nie będzie żył długo i szczęśliwie. W przeciwieństwie do mamuta Yuki, którego można sklonować. Yuka była zamrożona przez 39 tysięcy lat. Naukowcy byli w szoku, gdy znaleźli doskonale zachowaną tkankę mięśniową, a nawet krew. Bo nikt dotąd nie zdołał wydobyć z mamuta płynącej krwi. Jego historia przypomina tę nosorożca. Prawdopodobnie utonął lub ugrzązł w bagnie i zginął, nie mogąc się wydostać. Jak wynika z historii mamuta, gatunek ten nie wypełniał zbyt dobrze swoich rodzicielskich obowiązków. Ale z dobrych wieści naukowcy mogą przywrócić te zwierzęta do życia dzięki DNA Yuki. O tym, że znalezione na Syberii stworzenia można ożywić, świadczy też tak zwany wrotek bdelloid. Powiesz, że nie jest tak słodki
jak puszysty nosorożec i mamut?
Otóż naukowców wrotek bardzo zaciekawił. Poprzednie badania wykazały, że w zamrożeniu może żyć do 10 lat. Lecz nowe badanie sugeruje, że może przetrwać tysiące lat, jeśli nie nieskończoność.
Ten osobnik ma 24 tysiące lat. Wrotek Bdelloid powrócił do życia natychmiast po rozmrożeniu, bez żadnej pomocy naukowców, i to w niezłym stylu. Nie tracił czasu, a pierwszą rzeczą, którą się zajął, było rozmnażanie. Rzecz w tym, że te mikroskopijne, wielokomórkowe organizmy mogą to robić bezpłciowo. Obserwowanie takich odkryć w syberyjskiej wiecznej zmarzlinie jest dość ciekawe, jednak niektóre osobniki lepiej zostawić zamrożone. Najbardziej szokujących odkryć dokonano w Denisowej jaskini na południu Syberii. W różnych okresach żyli tu starożytni ludzie z 20 epok kulturowych. Naukowcy znaleźli tam nowy fragment kości, ale nie wiedzieli, do kogo należał. Był to albo Denisowianin, podgatunek człowieka, który jako pierwszy zamieszkał jaskinię, albo Neandertalczyk, który żył tam później. Kość następnie przekazano do Lipska, by przeprowadzić analizę genetyczną. Okazało się, że należała ona do młodej kobiety w wieku co najmniej 13 lat, a była ona hybrydą. To pierwszy w historii osobnik, którego rodzice należeli do odrębnych grup ludzkich. Fakt, że Denisowianie i Neandertalczycy mogli żyć w jaskini w tym samym czasie, a nawet wchodzić w interakcję, jest wręcz sensacyjny. Ale jeszcze większym zaskoczeniem dla badaczy był nietypowy pochówek innego dziecka w wieku około 10 lat. Pochowano je bowiem w nietypowy sposób, bo w pozycji siedzącej. Taka pozycja w grobie jest bardzo nietypowa dla pochówków z epoki brązu. Próbując rozwiązać tę historyczną zagadkę, naukowcy przypisywali tajemniczemu grobowi różne rzeczy, takie jak rozumienie przez starożytnych ludzi otaczającej ich przestrzeni, ich postrzeganie punktów kardynalnych, czy wiarę w życie po śmierci. Nigdy jednak nie znaleziono dowodów.
No! No! Bad squirrel! Those are my nuts! My nuts!
I tu pojawia się kolejne pytanie. Czy etyczne jest, nawet w celach naukowych, nachodzenie miejsca pochówku człowieka? Do tego nie wiemy, co gdyby rozmrożono grób osoby, która była ciężko chora. Wtedy znów mogą pojawić się epidemie starożytnych śmiertelnych chorób. W 2014 roku francuscy biolodzy ewolucyjni, małżeństwo Jean-Michel Claverie i Chantal Abergel, ujrzeli ameby umierające w rozmrożonej próbce lodu. Przyczyną ich śmierci był wirus, który miał 30 tysięcy lat. Zniknął dawno temu, ale przetrwał w wiecznej zmarzlinie. Nazywał się Pithovirus sibericum. Jest największym znanym dziś wirusem. Ma 1,5 mikrometra długości i pół mikrometra średnicy.
Rok później w tej samej próbce wiecznej zmarzliny naukowcy wykryli innego ogromnego wirusa – Mollivirus sibericum. Zarażona nim ameba staje się jak gdyby fabryką jego produkcji, przez co zaraza się rozprzestrzenia. Choć te wielkie starożytne wirusy zarażają tylko mikroorganizmy, ich zdolność do ożywienia po tysiącleciach budzi niepokój. Naukowcy nie wykluczają, że w wiecznej zmarzlinie znajdują się wirusy groźne dla człowieka. Czy to oznacza, że misje badawcze na Syberii są dla nas niebezpieczne, gdy w wiadomościach mówią, że na Syberii odkryto starożytnego śmiertelnego wirusa? Chcemy krzyczeć: nie! Zabierajcie to od nas! Obecnie wciąż toczymy bój z pandemią i chyba nie poradzimy sobie z żadnymi nowymi, nieznanymi infekcjami. Ale ich wystąpienie wcale nie zależy od badaczy z Syberii. Chodzi o zmiany klimatyczne wpływające na Arktykę. Obszar ten staje się cieplejszy co najmniej 2 razy szybciej niż reszta planety. Starożytne wirusy rozmnażają się więc same. Tak samo było w 2016 roku, gdy w Jamalsko-Nienieckim Okręgu Autonomicznym wybuchła epidemia wąglika. Zginęło wtedy 2000 jeleni, 72 osoby trafiły do szpitala i zmarło jedno dziecko. Jak się okazało, podczas wyjątkowo gorącego lata wieczna zmarzlina rozmroziła się głębiej niż zwykle, a jelenie zjadły skażoną bakteriami ziemię wraz z roślinami. Naukowcy mówią, że w ostatnich latach w rosyjskiej Arktyce nastąpił gwałtowny wzrost zachorowań kleszczowym zapaleniem mózgu, brucelozą, tularemią, leptospirozą, wścieklizną i wąglikiem wśród zwierząt domowych i dzikich. Naukowcy muszą jak najszybciej znaleźć źródło tych infekcji wirusowych i bakteryjnych, bo wiele z nich jest zoonotycznych, czyli występuje w populacjach zwierząt, ale mogą przejść na człowieka. Takie znaleziska na Syberii mogą nas przerażać, ale odzyskiwanie i badanie wirusów przez naukowców jest niezbędne do ratowania naszego życia. Ciężko jest zaskoczyć czymś badaczy wiecznej zmarzliny. Lecz skoro wszystko jest tak świetnie zachowane w lodowcach Syberii, to może zostawmy tam coś, co przyprawi przyszłych naukowców o niezły zawrót głowy? Na przykład kolekcjonerską figurkę z anime. Dzięki niej nasi potomkowie pomyślą, że Naruto był naszym bóstwem. Albo obcinacz do jajek, który uznają za narzędzie tortur. Napisz w komentarzach, co ciekawego można tam zostawić. I pamiętaj, jeśli pójdziesz na narty na Syberię i zobaczysz lawinę, to polecam zamarznąć w najdziwniejszej pozycji. Na przykład w tej, albo w tej. Niech przyszli archeolodzy głowią się, skąd wzięła się taka pozycja.